Głowica Aerospin umożliwia jednoczesne odkurzanie i mopowanie. Mamy tutaj dwie okrągłe nakładki mopujące, które obracają się w trakcie pracy. Mamy także otwór na zanieczyszczenia, przez które wszystkie nasze drobinki kurzu są wciągane do zbiornika w odkurzaczu. Po lewej stronie głowicy mamy zbiornik na wodę. Jest on całkiem spory i łatwo się wyjmuje. Zamykany jest na szczelną uszczelkę, można go napełnić albo bezpośrednio pod kranem, albo z pomocą jakiegoś naczynia. Wystarczy dokładnie zamknąć uszczelkę oraz porządnie wcisnąć z powrotem pojemnik. Z prawej strony mamy przycisk, który pozwala wybrać, czy chcemy dozować wodę, czy może zatrzymać dozowanie, jeśli nasza podłoga jest już solidnie zwilżona. Z przodu mamy także światło LED, które oświetla pracę odkurzacza. Nie jest ono aż tak mocne jak w przypadku głowicy odkurzającej, może być w niektórych chwilach jednak pomocne. Jak widzimy, po uruchomieniu głowicy nakładki zaczynają się poruszać, a lampki LED są podświetlone. Tutaj widzimy prędkość obracania się nakładek. Trzeba przyznać, nikt z nas nie jest w stanie aż tak szybko ręcznie poruszać mopem. Dlatego właśnie funkcja mycia i polerowania podłóg przez tą głowicę jest tak skuteczna. Rezultaty widać naprawdę gołym okiem, zwłaszcza gdy nakładki są już dobrze zwilżone, a nasze podłogi mogą śnić czystością.